Siemanko. Mamy 17 listopada. Masa dzień 14. Ja wstałem jakoś po 7 delikatnie. Jest 7:50, trochę się pobujałem po chacie, ogarnąłem i siadam na rowerek. Także kręcę, a potem widzimy się przy misce śniadaniowej.
Powiedzmy nowego kleju na masę, to akurat ci nie podejdzie, no bo wiesz, to masz jedzenie, nie jesteś taki, ale jak spróbujesz jakiegoś kleju przykładowo pod koniec listopada, no to wtedy tak pierwszy smakuje.
Cardio skręcone. 30 minut. Złażę. <clears throat> Idę robić śniadanie. Wrzucę do frajera i się idę kąpać.
No tak. To też tak. No, na pewno więcej rzeczy smakuje niż na masie.
Koszulka mokra. Tak powinno być na cardio.
Dokładnie.
Śniadanko montowane. Znowu lecą babeczki szpinakowe. Zalałem w foremki, wrzuciłem jeszcze warzywa do środka. W środku zmielony szpinak, też kilka pieczarek jest zmielonych, żeby to dodało objętości. Sól, pieprz, papryka słodka i to chyba tyle. Teraz to wrzucę takie 25-30 minut do frejera. No i odpalamy machinę. Ciekawe, komu się szybciej znudzą te babeczki. Mi chyba nie. To mamy śniadanko. Jeszcze gorące paruje. 40 białka, 70 węgla i 0 tłuszczu, licząc produktowo. Tutaj jest 400 gram białek jaj, owsiane, truskawki, proszki moje na rano. Kawka jeszcze wlatuje, druga, ale to bezkofeinowa. I zabieram się za jedzenie. Siemano. Ja przy misce drugiej. Jest godzina 12:20 i mam tu 40 białka i 50 węgla. 40 białka, 200 kury z warzywami i 50 węgla ciągnę z wafli takich, nie wiem, ryżowe czy kukurydziane, nie wiem z czego to są, nie pamiętam dokładnie. Tak to wygląda. Zapomniałem wziąć z chaty widelca albo łyżki. Tak na szybko wyleciałem, ale mam w aucie scyzoryk, że tak powiem. Scyzoryk z funkcją widelca i łyżki, także uratowało mnie to. Tyle dobrego. Wiedziałem, że gdzieś mam to, ale nie byłem pewny, więc poszukałem najpierw w aucie, czy nie mam jakiegoś widelca zaplątanego gdzieś, ale nie ma, ale jest to. Więc na gicie. Kolejny posiłek to będzie już przedtreningowy jakoś Po 16 myślę, bo tak będę w chacie i gdzieś na 17 polecę robić tą dupa, dwójki, lekko czwórki i plecy dzisiaj. I brzuch na koniec. Tu mam rotacyjnie brzuch, łydki, raz brzuch, raz łydki robię na treningu. Z tym, że brzuch sobie zrobię po treningu, a łydki jak robię, to będę starał się zrobić je na starcie treningu, żeby nie robić ich byle jak na odpierdol na koniec, bo tak to zawsze wychodzi, jak te łydki się zostawia. Więc to tyle. Pogoda dzisiaj fajna, co prawda 7 stopni, ale słońce świeci, więc jest ładnie. No i co, na 15 mam w szkole egzaminy, więc lecę. Co prawda jestem już w Gryfinie, ale na 15 dopiero jadę do szkoły siedzieć w komisji. Także widzimy się potem. Ja zjem i tyle. Siemano. Mój przedtreningowy. Mam 40 białka z lodów, 90 węgla, kasza manna i 10 gram tłuszczy z pasty z nerkowców. I zmieniłem sobie mannę z kleiku, przez to, że manną mogę zrobić sobie większą objętość. Manna ma jakieś tam właściwości, że tak powiem, chłonące wilgoć, więc można tej wody sobie więcej do niej dolać i zrobić więcej żarcia po prostu. Trochę się oszukując, bo głód to mam okrutny, więc objętościowo staram się dalej robić to jedzenie. Ja już na treningu, na Just Gymie, także zaczynam. Dupę, dwójki, lekko czwórki i plecki. No to zaczynamy ćwiczenie pierwsze, uginanie podudzi siedząc. I tutaj trzy główne serie. 20, 8, 10 i 20 w rest pauzie.
Drugie ćwiczenie, uginanie podudzi leżąc, 4 serie po 12-15 powtórzeń. Martwy ciąg na prostych nogach, dwie serie. Pierwsza 6-8, druga 10-12. Wiosłowanie jednorącz na hamerze, 4 serie główne, 3 serie 10-12 powtórzeń, jedna seria 20 w rest pauzie.
Ściąganie rączki fałki z góry. Dwie serie 6-8 powtórzeń, jedna seria 15.
Muszę. Jest pod kącikiem. Jak to tam zawodował? Trzymaj tą dupę. Nie mają doświadczenia idealnie, nie? To od razu patrzę, to wiesz. Dobrze? Nie. Ale słyszałem, nie oglądałem, ale słyszałem, co się działo na tym. Bo ja się ucika, co nie? Bo z leleżały z wytrzymałości. Nawet mówią coś, nawet takie dziwne rzeczy leżały. Ale z drugiej strony, no, spodziewać, obejrzyj sobie filmy, obserw sobie. Bo różni ludzie robią filmy, wygrywają i tak dalej. No, nie. Ale zobacz, tam było najwięcej lat było na 380 załóżmy było na klamkach, a 320 było na WandaVision.
Wyprosty podudzi na maszynie. Jedna seria, rampa na 15 powtórzeń. I ostatnie, wypychanie nogami na suwnicy. 3 serie po 30 powtórzeń.
Siemano. Ja po treningu weszło dzisiaj ładnie, nawet jakaś fajna pompka była. Czuję, że ta większa ilość węgli już wchodzi tam, gdzie powinna. Jedno ćwiczenie na plecy zrobiłem i od razu pod pachami czułem ciaśniej. Także spoko, fajnie się zaczyna robić. Co, ciężar sobie już podokładałem coś tam delikatnie. Dzisiaj już robiłem tym ogarniętym ciężarem, bo drugi raz już ten trening dzisiaj poszedł. Bo zacząłem ten, no to jest drugi tydzień treningowy według tego nowego planu. Więc już wiem jakby, no wiem na czym się obracać i z jakich ciężarów sobie dokładać i robić progres. Chociaż i tak w niektórych ćwiczeniach dzisiaj jak zaczynałem, to było za lekko, więc ta siła nawet gdzieś tam skoczyła delikatnie przez okres tygodnia. No i wiem, że w przyszłym tygodniu będę musiał sobie dołożyć, ale i tak postarałem się zrobić do upadku, jak tam przeskoczyłem tą ilość powtórzeń, która powinna być docelowo, to po prostu zrobiłem więcej tych powtórzeń, ale i tak do upadku, żeby było. Nawet jak mówię, miałem zakres, dajmy na to 8-10, to zrobiłem do 13, żeby był upadek. Nie zatrzymywałem się i nie robiłem też kolejnej jakiejś tam serii dodatkowej, tylko po prostu no, zrobiłem do upadku tym, co zrobiłem i W przyszłym tygodniu sobie już dorzucę ciężaru, żebym był w tym zakresie narzuconym odgórnie powtórzeń z planu od Dawida, więc spoko. Przetyrany jestem, dobrze. Nogi i plecki, fajnie, podoba mi się. Jutro klatka i lekko bok barku, chyba z tego co pamiętam. Też jakoś wieczorkiem pójdę. Tak myślę. Zobaczę jeszcze, ale chyba tak jakoś będzie. Dobra, jadę. W chatę zaraz jestem i odpalam miskę. Też chyba mannę zrobię, chociaż nie wiem ile jej mam, bo chyba nie za dużo, ale może styknie na ten posiłek. To do potem, elo. Dobra, ja już w chacie. Mam tu potreningowy i znowu lody z Ninży. 40 białka, tym razem waniliowe, nie czekoladowe. 110 węgla z kaszy mannej. Tak to wygląda. Kasza manna, słodzik, trochę babki płesznik. Dałem też ten pudding bezkaloryczny Jello. To wszystko mi pozwala zagęścić to i zrobić większą objętość. Także zabieram się za żarcie, bo jestem przytyrany i głodny fest. Dobra, to mam kolację, czyli ostatni posiłek na dziś. I tutaj jest 40 białko, czyli 200 kury, 45 węgla i 17 tłuszczy. Wafle ryżowe, czy tam kukurydziane, nie wiem. Pasta z nerkowców. Tu kura, warzywa, sałata lodowa, pieczarki, papryka i trochę keczupu. I suple na noc. No to mamy kolejny dzień zamknięty tak jak trzeba. Dojadam kolację. Objętościowo mam zrobione tak jak wszystkie, jak większość posiłków, albo w sumie wszystkie, bo jestem głodny strasznie. Apetyt jest taki, że jak ja to zjem, to ja tego i tak nawet nie czuję. W sensie mam taki głód, że mógłbym zjeść 3-4 razy tyle, co tutaj mam, albo nawet i więcej. I pewnie i tak bym tego nie czuł, takiego najedzenia się, że tak powiem. Tak to wygląda na obecną chwilę. No ale to tak jest, tak musi być. Nic, zajadam, idę w kimę, bo rano trzeba wstać i cisnąć kolejny dzień. Także widzimy się jutro. Elo.